W internecie pojawiły się informacje na temat aktualizacji nowego sezonu drugiego i podali ją wszyscy najpopularniejsi likerzy. Poruszymy sobie temat eventu, jaki cały czas co godzinę odbywa się na wyspie oraz porozmawiamy sobie o kolejnym przedmiocie, jaki trafi na mapę nowego sezonu. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na kolejnym filmie z nowego sezonu drugiego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, do startu kolejnego sezonu drugiego na dzień dzisiejszy został już niecały tydzień, czyli 6 dni, a my tak samo jak w ostatnich dniach otrzymaliśmy ogrom i to dosłownie ogrom informacji na temat zmian i nowości, jakie tam się ogólnie pojawią. Na samym początku jednak poruszymy sobie temat eventu, jaki cały czas odbywa się na wyspie, czyli event z tą ręką Tytana, ponieważ muszę sprostować tutaj kilka informacji, jakie przedstawiłem wam na dokładnie tym filmie tutaj, a wszystko dlatego, że nadal się ona niestety nie pojawiła. Ostatnio dawałem wam znać, że pojawi się ona w czwartek o godzinie 18 i informacja ta do godziny 18 tego dnia była, można powiedzieć, potwierdzona, lecz Fortnite postanowił zmienić kilka rzeczy w tym temacie i dlatego nie trafiła ona wtedy na tą obecną wyspę. W tym samym czasie pracownik Fortnite'a drażnił się z nami i dawał znać na Twitterze, abyśmy nie zawsze ufali leakerom oraz dał znać o czymś bardzo ważnym, czyli że dziura ta jest na razie za mała, aby pojawiła się tam ręka, więc dlatego nie pojawiła się ona w czwartek na tej wyspie. W międzyczasie twórcy gry postanowili wprowadzić kilka zmian w jej temacie i przykładowo zmniejszyli oni obszar rażenia, w którym gracze ginęli od ręki z 16 na 10 metrów oraz postanowili zmienić nazwę tej dziury z ręki na pęknięcie, o czym dał znać leaker Hypex. Do tego wszystkiego zaraz po wszystkich 48 trzęsieniach zostały one zmienione i na obecny moment zamiast trzęsień ziemi pojawiają się tam wybuchy, które cały czas powiększają tę dziurę i na teraz powiększa się ona za każdym razem o kilka centymetrów. Co jednak ciekawe, dowiedzieliśmy się jednocześnie, kiedy ręka ta powinna pojawić się na wyspie i według najnowszych informacji, jakie widnieją w internecie, podobno ręka ta ma pojawić się dzisiaj, ale nie została podana jeszcze dokładna godzina. Prawdopodobnie wydarzy się to albo dzisiaj po południu, albo dopiero pod wieczór, I w internecie pojawiła się taka lista, która na teraz cały czas się sprawdza i według tej listy ręka powinna pojawić się na wyspie dzisiaj w sobotę około godziny 19. Oczywiście nie wykluczamy, że sama ręka mogła już się pojawić na wyspie, ponieważ lawa zaczęła pojawiać się w tamtym miejscu już w piątek rano i jeżeli nadal jej nie ma, to spokojnie będzie ona za kilka godzin, a pozostałe szczegóły w tym temacie macie na tym filmie tutaj. Przedstawiłem wam tam wszystkie najważniejsze informacje w temacie całego tego eventu, tak więc o tym nie będę już tutaj rozmawiał i chciałem dzisiaj tylko powiedzieć wam, co tak naprawdę się wtedy stało. I teraz przejdziemy sobie do aktualizacji sezonu drugiego. Cały ten temat został nam podany w ostatnich dniach przez dosłownie wszystkich leakerów na Twitterze i wydarzyło się to w ostatni czwartek, gdzie napisali, że nowa aktualizacja 29.0 została właśnie wprowadzona na serwery startowe tej oto gry. Jednocześnie poinformowali nas oni, że rozdział 5 sezonu drugiego zostanie wydany w grze zgodnie z czasem, czyli już 8 marca z rana, co oznacza, że za niecały tydzień w grze zostanie zmieniony cały karnet bojowy oraz pojawi się ogrom zmian i nowości. Tak więc informacja ta była bardzo ważna, bo przed jej pojawieniem nie mieliśmy stuprocentowej pewności, że zostanie ona wydana zgodnie z tą datą, która była wyświetlana w karnecie bojowym, a teraz wiemy, że trafi ona tak jak jest tam podane i nie będzie żadnych opóźnień. Jednakże mimo tego my gracze otrzymaliśmy kolejne informacje na temat nowości, jakie trafią wtedy do gry i przykładowo ostatnio informowałem was o dwóch nowych strzelbach, jakie mają się tam pojawić, a już w internecie pojawiły się kolejne nowe przedmioty. Tym razem są to informacje na temat nowego karabinu, jaki trafi na wyspę nowego sezonu i będzie to nowy DMR, a informacje o tym zostały podane przez najpopularniejszego leakera z Fortnite'a, czyli Hypexa, który podał jej statystykę oraz informacje. Według tego, co możemy tam przeczytać, nadchodzący karabin DMR i dodał, że Fortnite pracuje obecnie i testuje nowego DMR-a o statystyce, która jest podana w jego poście i dał znać, że sama statystyka może się lekko zmienić i na początku mamy jej obrażenia. Możemy się tam dowiedzieć, że najsłabsza klasa rzadkości tej broni zadaje 58 damage'a w ciało, 63 w ściany oraz 102 w głowę, a najlepsza klasa rzadkości, czyli złota lub mityczna, zadaje 70 obrażeń w ciało, 77 damage'a w ściany oraz dokładnie 123 damage'u w głowę. Czas przeładowania tej broni wynosi dokładnie 2,8 lub 2,1 sekundy, w zależności od tego, jaką klasę rzadkości przedmiotu posiadacie i w magazynku będziecie mieć dokładnie 7 pocisków, a każdy z nich strzela co dokładnie 1,5 sekundy, czyli wolniej niż nowa szybka pompa. Tak dla szybkiego przypomnienia, to nowa szybka strzelba, która trafi do nowego sezonu, strzela pociskami co jedną sekundę, więc karabin ten będzie nieco wolniejszy i co ciekawe, dzięki wyciekom wiemy, jak może wyglądać ten DMR, a jego wygląd macie teraz na ekranie.
Sam przedmiot podobno miał trafić do gry jeszcze w tym sezonie teraz, co nawet widać po motywie, jaki został na niego nałożony w plikach i niestety, ale nie wiemy, dlaczego do tej pory nie został on wprowadzony do gry, lecz najpewniej dopiero tutaj się pojawi. Prawdopodobnie wydarzy się to zaraz na start nowego sezonu i byłby on dostępny na wyspie zaraz od jego startu, ale tak jak mówię, niestety nie zostało to jeszcze w żaden sposób potwierdzone i na teraz musimy poczekać na więcej ciekawych szczegółów. Do tej pory poznaliśmy już trzy przedmioty, jakie mogą trafić na wyspę nowego sezonu i jest to nowa szybka pompa, nowa dubeltówka lub snajperka, do końca jeszcze nie wiemy, i ten karabin, a informacje o pozostałych przedmiotach są na tych filmach tutaj. Na sam koniec przygotowałem dla was taki dodatkowy temat odnośnie kolejnego sezonu, ponieważ ostatnio w internecie pojawiło się kilka informacji na temat Kratosa i jego powrotu do Fortnite'a, a o całym temacie poinformował nas leaker Hypex. Dał on znać, że możemy się spodziewać i tutaj podkreśla, że w przyszłym sezonie do gry będzie mogła trafić skórka Kratosa, lecz Kratosa z ery greckiej i dalej dopisał nam, że może dlatego w sklepie z przedmiotami nie było tego oryginalnego Kratosa przez ostatnie 3 lata. Co też ważne, dodał on, że obecny dyrektor Fortnite'a, który zamienił tego, który był do tej pory, stworzył pierwszy model Kratosa, co widzicie w jego poście tutaj, więc jak najbardziej można się spodziewać, że skórka ta powróci do gry w tym nowym sezonie. Moim zdaniem jednak ten podstawowy Kratos, który był już w grze, nie wróci i jak już to dostaniemy całkowicie nowego Kratosa, tego, którego widzicie tutaj, tym bardziej, że ten stary Kratos akurat nie pasuje do tematyki, jaka trafi w tym nowym sezonie. W każdym razie szanse jakieś tam są, a to czy się to wydarzy dopiero zobaczymy. I w temacie kolejnego sezonu drugiego oraz nowych informacji, jakie pojawiły się w jego temacie, to chyba wszystko i nadal musimy poczekać na pierwsze dokładniejsze zwiastuny. Pierwsze z nich powinny pojawić się już na dniach, tak więc obecnie pozostało nam wyczekiwanie, aż Fortnite opublikuje jakieś pierwsze. No a wy pamiętajcie, że jeżeli nadal chcecie kontynuować serię filmów na kanale o kolejnym sezonie drugim oraz zmianach i nowościach, jakie tam trafią, to napiszcie teraz komentarz sezon drugi oraz zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem, a nie dość, że na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo przypnę wam wszystkim serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!